Też.
Dziadzia, co ty? 3 na godzinę.
Papa Ola.
<laughs> Beka, beka.
O liścia dostaniesz za to tym Pietrkiem, no.
Ale co ci zrobiłem?
Dobra.
Co ci zrobiłem?
Ej, pamiętaj, że jak film ci się spodoba, zostaw łapę, suba i wpadnij na G2A z linku podanego w opisie pod filmem, okej? Dzięki.
4.
Dobra, plus jest taki, że ja dostałem...
Only panto, no, ale oszuści. A że i tak każdy dostał na respie.
Tak, dostałem samochód ten, który był pierwszy u mnie na liście.
<clears throat> O.
Tylko jedna osoba dostała dlatego panto.
No to dostałeś auto już.
Ja.
No to git. Czemu mi to nie jedzie?
A wszyscy jedziemy innymi.
No bo jesteśmy w powietrzu, to
Tak.
Ale respik
jest Sylo.
A, dobra.
super.
<laughs>
O, respik dowalony. Najlepsze jest to, że to jest mapa, przypomina...
Oho.
To jest parkour.
O,
O, dzięki.
Ja takie mapy chcę, ja takie mapy lubię. No jedź mi tym autem, no.
Parkour to się nie rozbijaj na parkurze.
No stoi tutaj każdy, zamiast przejechać już.
To strąciłeś ludzi, którzy tu jechali. Ciulu jeden. No tak,
Ja to nie ja.
to ja.
No.
Ja wypchnąłem
<laughs>
także mapa parkurowa pod panto.
jakiegoś...
Widać, kto pierwszy jedzie.
Dobra. No spadłem już sobie, no bo mnie zagadali.
<laughs> No zagadali,
No tak, zagadali to wszystko przez to.
No nie, teraz
Ola, nie bij.
no.
zaskoczyć nie mogę.
Tutaj.
Akurat nie usyla, no to jak go zagadasz, to tak działa gorzej, no.
No tak, bo to ciężko, no.
Ale to jest skrętne za bardzo.
Jak coś bączka zrobić i tego, i na górze jest checkpoint.
No checkpoint, tak.
Bączka to ja codziennie robię.
Pryknąć.
Myślisz, że jednego?
<laughs>
No.
Dobra, pyk.
O, a rozpędź się tu jeszcze tak. Tym szajsem.
Mapa pod panto.
Co mamy tu bączka zrobić? Oj.
Kim się zdarzyłem?
Dobra.
Mapa pod panto!
No jest, ja punkcik złapany mam, teraz F-ka elegancko.
Ej, czemu mamy tu bączka zrobić? Aha, mamy wskoczyć do góry. Czy jak?
<laughs> Ale se spadł. No tak, na górze jest checkpoint po prostu, więc... Nie ma.
No. Dzięki.
No i gdzie ty jedziesz tu?
Proszę bardzo.
O, że tak powiem, obniżone zawieszenie zawsze daje.
Kurde.
Jezus, Sylo!
Sprężyny sobie musisz wymienić. Oj, sorry Pietras.
Ciulu.
Bo trzeba się rozpędzić trochę.
No, się
No weź tym
No to!
rozpędzałem, to żeś zajechał.
<laughs> Jezu.
Alexisem tutaj stoisz, no.
A, już, okej.
Oho, oho, oho.
No i psztryk elegancko na górę. Po co to tak?
No to po co tak, Sylo? Zablokowałeś ludzi.
Myślałam, że zablokujesz tam.
Nie, ja cię nie będę blokował.
Siema. O, dobra.
Dobra, elegancko. Jestem w to dobry jak zawsze.
Elegancko, hi.
No, jestem dobry w to jak zawsze. Nie zapomniałem.
Łap mnie ktoś.
Ta, jeszcze łapać cię będą.
No co znowu?
Już.
Dziamdziaki jedne. Ustawcie się normalnie.
Pyk, elegancko na wstecznym się rozpędzić trzeba. No, odjedź mi tym Alexisem.
No już!
Dobra.
Kto
Oj.
Siema. No ja jeszcze...
ucieknie stąd, będzie miał o tyle łatwo.
No i właśnie to zrobiłem.
No, będzie, będzie.
O, jest checkpoint.
Teraz stanę na górze i was
O
Suń
wszystkich będę zrzucał.
Jezus Maria.
się.
Nie.
Siema.
No.
Gdzie się pchasz?
<laughs> Dzięki.
Ale to przecież ty się w nią wepchałeś, Sylo!
Ja chciałam wyhamować!
No bo mi stanęła tutaj na drodze, jak ja jechałem pierwszy.
No to się wepchałeś jej, no.
Dobra tam.
Ja chciałam wycofać ogólnie.
No, wycofać do tyłu.
Co tutaj jest?
Ale nie cofię się na jednokierunkowych.
A gdzie się docofa? Do przodu?
No.
Na jednokierunkowych się nie cofa. Co ty, jak prawo jazdy w chrupkach znalazłaś, Ola?
Jak na jednokierunkowych się nie cofa?
O.
Oj, tylko się cofa.
<laughs>
Już można, to jest jedyna dozwolona możliwość.
O nie.
O,
Oj. Czekaj.
No ja wiem, że to był bait, no.
no nie.
Nie
Można,
Kurde, też
stracę, no.
można.
spadłam.
Jak pan policjant nie patrzy, to dużo można.
Pan policjant. No ile razy to się na nakaz w prawo się pojechało w lewo?
Oj, ja to nie.
No jak ty chcesz? Nie, no co ty robisz?
Takich rzeczy to ja nie.
Na autostradzie się będziesz cofać? A ty co robisz, ciulu?
A jak?
Jadę.
O nie, nie, nie,
Niektórzy tacy są też.
Dziadzia, co ty 3 na godzinę?
nie, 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 nie.
Papa Ola.
O liścia dostaniesz za to tym Pietrkiem, no.
Beka, beka. Ale co ci zrobiłem?
Dobra.
Co ci zrobiłem? Powiedziałem,
Dotknąłeś mnie.
Zestresowałeś mnie? No.
zaśmiałem się z jaśnie księcia.
No, presję na mnie wywołałeś.
A ty, bo ty mnie popchałeś, ciulu, z tyłu.
To luzik.
Wybacz, wybacz mi.
Lucio.
No teraz nie wjadę tutaj, no.
Juciona.
<laughs> Bo to było tylko pan to przecież.
No, miało być panto, ale nie jest panto. Teraz będę jak Sylo jechał.
Co trąbisz, baranie jeden z drugim?
<laughs>
<laughs> Powolutku, jak wujcio Sylo.
Debilu. No ale bezpiecznie do celu.
Powolutku.
Ja coś zawsze przecież jadę powoli.
Ojojoj, ty, bo to się zwęża, to się zwęża.
Wujcio Sylo o lasce. Czemu on spada?
Ty nie wykalkulował.
Zawsze powoli, bezpiecznie jeździłem, to Pietrek to jakiś...
Powoli, bezpiecznie, 80 na 30.
No.
Ale bezpiecznie.
Nie, no gdzie to takie rzeczy?
Nie tak, żeby stracił prawo jazdy za jednym hitem prawie.
<laughs> Dobra, 79 na 30.
Nie wiem, ja tak nie widziałem nigdy.
<laughs> Sylo, tak, Sylo nie zwraca uwagi na prędkość.
Zwracam.
<laughs> No nie wiem jak teraz, no dawno nie jechaliśmy razem. Także, wiesz.
Nic straconego.
Chyba.
To jest ostatni.
Ja.
O!
<laughs>
Ja jadę bezpiecznie.
Jakim cudem?
Ja przeskoczyłem nad tym.
Może i szybko, ale bezpiecznie.
No, przeskoczyłeś, ja nie. Ja nie wyhamowałem już później
O, to fajnie.
No.
niestety.
A ty, Pietrek, ze mną kilka takich trasek zrobiłeś dłuższych.
I już dla mnie już było...
Tu na Kraków żeśmy byli, tu żeśmy w Kielcach gdzieś byli, tu gdzie jeszcze byliśmy?
No tak. No tak, tak. Pojeździliśmy trochę sobie.
O nie, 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 nie.
Fajne to było, te wyjazdy, mi się to podobało. No, byliśmy na tym Game Onie, kozacko było.
No fajne, no bo się fajnie z kimś jedzie.
Dobra, już palewkę.
Jechaliśmy sobie, było śmiesznie.
Git.
W ogóle jeszcze event był, że braciaka spotkaliśmy na drodze randomowo. <laughs>
O.
No to wtedy z tobą jechałem przecież i z Kamilem.
Oj.
Dobra.
To my jedziemy, nagle mówię, ty, braciak chyba tam stał.
<laughs> Jak to mój braciak, ty.
Nie! Jezus Maria.
No, ale jak się zrespił.
Sylo ma na myśli faktycznie swojego brata, bo niektórzy jak mówią braciak, to mówią to na swojego ziomka.
A nie, to brat,
A ja myślałem, że jakieś
To tłumaczę,
prawdziwy brat.
nazwisko takie było.
Nie,
bo pamiętam, że u Mamona było chyba tak.
jechaliśmy sobie z Kielc i randomowo w jakiejś randomowej miejscowości brata spotkaliśmy na przystanku, stał akurat.
A to twój brat?
Samochodem też, bo przystanek robił z dziećmi.
<laughs> Taki tam randomowy.
No ale jaki evencik, ale wiesz, ani się nie zgadywaliśmy, ani nic, nie? Wiedziałem, że gdzieś tam miał jechać w tych okolicach, bo on w Turcji czy gdzieś tam był. Nagle patrzę, jedzie. Mówię, ty, a co on tam robi?
Nie był go jednak w Turcji.
Nie, bo on wracał już jechał, wiesz.
To, o.
<laughs> Jednak nie był w Turcji, okej.
Taki randomowy event. Na środku drogi, pod Kielcami.
Jo! Po schodach trzeba jechać.
Nie wjechało ci?
Nie no, wjechał.
Nie wjechało mu.
Nie no, wjechał na spokojnie. Ale trzeba jechać.
Szkoda, szkoda.
A, tutaj
Ty jedziesz taka sama
Ty, a to
po schodach trzeba wyjechać.
to ja z bliska.
W lewo czy w prawo?
prawda, że golf ma jakieś problemy w zimie z olejem? Przy niskich temperaturach? Że golfy
To.
A nie, to musisz przetestować.
mają? <laughs> Stary, byłem ostatnio na tym.
<laughs>
Na przeglądzie.
W przeglądzie. I co przeglądali ci tam?
O. <laughs> Gość powiedział, panie, masakra!
Będzie jeździł?
<laughs>
Tak ci powiedział?
<laughs> Tak powiedział.
Tak.
To co tam się działo?
Ty, Sylo, czekać na ciebie?
Dobra.
Random GP Obstacle Spingi.
Random GP Obstacle Spingi.
O Jezu.
Ale fajne auto wybuchło.
Ktoś ma Toreadora?
<laughs> Zgadza się.
No nie, no chłop dostał auto z boostem od razu na start, no nie mogę.
No to.
Ty masz...
Ej, czy ja mogę strzelać?
Stary, ty masz więcej szczęścia niż...
Ole mu zadupcja.
No boosta dostał na start, nie? Gość przecież. I on chce to wykorzystać.
Aha.
<laughs> Dobrze wykorzystałem.
Mnie na motorku już wyrzuciło za mapę.
Dobrze, dobrze ci tak. Draniu.
Co to jest za raptor?
<laughs> Trójkołowiec.
<laughs> Siema.
Raptor.
Motorki mi daje zamiast normalnego samochodu, no.
No, Raptor.
Baler.
Baleron.
O Jezu, tornado.
Ocelot Ardent. O, Ardenciary.
No.
<laughs>
Były takie.
O, łobuz to jakieś fajne auto widzę.
Pamiętam. Ta łobuz to się przestał odzywać od razu, więc...
A, jaki tryhard spocony.
Jak pojechał do przodu. Z pocuch.
Dobra, się na kręglach rozwaliłem jakiś.
Jakieś kręgle gówno znowu.
Sam jesteś kręgiel.
To prawda.
Na drugie cię tak nazwali, ty gościu.
Ej, co jest? Ej, czemu mnie wywaliło z gry?
O,
Nie wiem.
nie wiem.
O, motor.
Boże, się oszukiwał. Łobuzik, od co?
Aha.
Nie no, jesteś w grze.
Maibatsu dostałem.
Jeszcze.
Zminimalizowało mi grę.
No, zminimalizowało ci.
No i elegancko, mi tak samo. Aż komputer się wyłączył.
Aha.
A nie, mi się nie wyłączył, ale...
Fajnie. Fajnie.
Aha, nie trafiałem żadnego boosta.
Nie, no teraz działa!
Patrol car, no super. Super pojazd. Polecam wszystkim.
O, motorek, dobrze.
O, Ocelot Jaguar.
Uważaj.
Nie udało się.
Dobra.
<laughs> Kogo to zniecło?
Oj, mi chyba też, ale...
Wyjazd klocu.
O kurde.
To mnie tam...
Wyjazd mi stąd.
Wiedź.
No i po co to akurat teraz?
O, dziękuję. Jester poszerzony.
Podziękujesz, jak wygrasz.
Formułkę dostał.
O, formułkę dostał.
T, dawaj tą formułką!
Pyk.
Jadę, jadę, ile fabryka dała w komputerze.
Dawaj tą hamu i
<laughs>
kom.
Ale się rozwaliłem!
Zabierasz te kręgle czy nie?
Dobra. Nie!
Ty po cały...
O Jezu, benefaktor Glendale.
Sylo, kiedy my na kręgle idziemy?
Blendala.
Ale ty kiedy chcesz? Ja mam kręgielnię pod domem.
To <laughs> przyjedź, to pójdziemy.
No to tutaj też przyjedź, no. Ja na kręgielni mam 10 minut z buta max.
<laughs> Dobra.
Więc los.
I Wagen. O
Jadę limuzyną opancerzoną z wieżyczką.
Jezu. Gównem jadę.
To i tak jest.
Bo ty nie byłeś na tej chata, nie? U mnie czy byłeś na tej chata?
No, na tej nowej chyba nie.
Chłop ma drugą
A.
Jeżeli masz nową te...
formułkę.
Na tej dużej byłeś, czy na tej małej?
No na tej... Na dwóch byłem.
A, no to nie, to jestem na tej cały czas.
Mój wózek
Na tej dużej teraz.
No to co mówisz, że nową
golfowy.
A, no to musiałem sobie przypomnieć.
jakąś, chłopie? To na tej dużej to ja nawet spałem.
A, no to to.
Przecież, chłopie.
A.
Dalej w piwnicy siedzisz?
O.
Jak ja w Warszawie mieszkam od 5 lat już ponad.
No tak.
To jest warszawiak przecież już.
Jak 5?
No 5 lat mieszkam już tutaj.
4. Nie ma opcji.
No.
Pełny.
Nie no, już długo, długo, długo.
5. 5, 5, 5.
Na pewno na Srowidzie nie siedziałeś.
On już jest... On już pełnoprawnym warszawiakiem jest.
No tak, słoik.
To prawda.
<laughs>
Znaczy nie, ja swoich nie może.
Bo nie jeździ do domu.
<laughs>
<laughs> No.
<laughs> Ale tak jeżdżę, to nie, to nie.
Przywożą. W paczkach mu przywożą.
Też nie.
Opie, on ma...
Kurde, no co za kręgle.
O, to jest Bogol, on, wiesz, się stołuje. Jak Bogol.
McDonaldy, KFC.
KFC nie lubię akurat.
Nie no, jak...
Zacznij.
O! Pegazi Pizza Boy! To jest pojazd, który ja chciałem właśnie.
O, Wilkumowa.
Nie, rozwaliłem się na barierce w takim momencie, jak ja mogłem wygrać cały wyścig.
Beka z ciebie. Beka z ciebie.
<laughs> Ale za chłopica rozwali.
No! <laughs> A, chłop się ze mnie śmieje, że pizzę rozwożę, a sam wypadł.
A tam były? <laughs> No więc, no tak mnie rozbawiłem i że aż musiałem sobie wypaść teraz, no.
No nie mogę. Nie mogę z typa.
<laughs>
O, a miałeś challenge, żeby się nie zaśmiać. No i gościu, i tyle.
No i popsułem challenge.
Tyle z challenge'u, tyle z kanału.
No i już.
Do tego ciekawe, czy tym skończył?
No i z tym challenge'em. No, ale przynajmniej zabawnie było.
<laughs> Dobra, wjeżdżajcie w te kręgle.
Tak.
Czy widzę, że tu rozdupcył to strasznie.
W kręgle.
A wjechałeś w to.
O nie, Lampadati Nowak, nienawidzę tego gówna!
Blister Comet S2. Jest szansa?
A nie wiem, czy Krystian nie ma tego Porsche właśnie.
<laughs> Jest.
W sensie nie, to nie Porsche, przepraszam, to jest...
Nie, on ma przecież te.
Czekaj, nie, no Porsche to... On ma Porsche?
Porsche, Porsche, ale nie, on ma to większe, on ma tak większe.
Chodź,
Słucham.
Random Circuit 7.
was.
Okej, jedziemy sobie wyścig kolejny.
Już ci mówię, jakie ja mam smaki.
Oho!
Jaki masz?
No, ja San
Co jest?
Wspólnie i
Andreas.
Nie słuchajcie tego, nie słuchajcie.
Czekaj, bo nie znalazłem. Nie widzę
Watermelon Apple.
Niedobre, niedobre.
teraz. Muszę światło sobie zapalić.
3, 2, 1, poszli!
Smaki śmieci chyba.
Muszę światło zapalić.
Dawaj, ale cię pierdolę
Ja
Tam jesteś śmieć.
zaraz tutaj czasnę.
mam aktualnie truskawka, jabłko brzoskwinia.
Dobra.
Słodki. Dobra, kto tu jedzie ten?
Nara.
Okej, no to trzaśnięte było, niezmieszane.
O, udało się jakoś przeżyć.
Dobra, ile tu mamy? 69 punktów. Uuu.
O, i teraz co?
Razy dwa.
Oj, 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 oj.
Komoda, okej.
Niezła komoda.
FMJ.
Chłopco na sofie jedzie.
A, bo dalej ma każdy <laughs> inną
Proszę.
Tak, tak.
furę. I rower nagle, psztryk. Ej, to jest najgorsze, się respisz i ci auto nie skręca na zakręcie, no.
Nie no,
No, też może tak być.
No musisz nacisnąć D jeszcze raz.
Musisz S nacisnąć Sylo.
O Jezu!
D jak debil. Dobra, jedziemy dalej.
Ty jesteś debil.
Nie, to są zmiany.
Coś dobrego, coś dobrego, proszę, proszę.
Ocelot Ardent. Ej, ja nie znam tych samochodów w połowie już.
Turismo
Akuratnie
Jakieś nowe
Classic.
Ardenta mógłbyś
fura są.
Uwaga!
kojarzyć jeszcze.
Progen Italii GTB.
Progren.
No!
<laughs>
Sylo!
Te tam łódkę ino.
Moju.
Sylo, znowu komoda.
A ja co teraz mam?
A meblościanka macie czy nie?
Grotti Turismo. Nie.
Co to jest komoda w ogóle?
Penetrator.
Wynieśli razem.
Jak BMW wygląda jakieś prawie.
Potrzebny pani telewizor? Nie, to proszę oddać.
Ale nie jest nim.
O, Devastate.
Dobra, jadymy dalej. Co tu mamy?
Gdzie to je? Tu się jedzie.
Pegasus i Infernus, to znam.
No, na razie się dobrze trafia, ale jak widać u Lucja to się chyba jeszcze lepiej trafia.
Ja po prostu lepiej trafiłem do...
Lucjowi się powodzi.
O, mnie zarzuciło teraz.
No to mamy uciec dostałem.
No tak, to jest różnica, wiadomo, wiadomo, że to jest taka różnica.
Zarzuciło teraz strasznie.
Ustawione. Ocelot Sfinger.
No w sumie jak tylko przerobiony mi daje.
No dalej jadę pierwszy, no wszystkie wyścigi pierwsze miejsce dzisiaj, no.
<laughs>
Dobra. <laughs>
<laughs> Cicho.
Co ci się trafiło teraz?
R7D.
Teraz Turismo Grotti.
No i jakim cudem? Ta komoda
Ej, łatwe to jest.
GTB.
najbardziej chyba zwolniła dwukrotnie, mam wrażenie.
Tak, tak, też miałem komodę.
Italii GTO.
Nie miałem komody.
No.
Ozyrys teraz, o, Ozyrysem to można.
O, te 20, dobra.
Ta komoda imo najgorsza była dwukrotnie. Jeszcze ją zarzucało.
Tak, tak, komodę miałem dwa razy. O, tu łobuz skały zwiedza. <laughs>
<laughs>
Jo.
Ty, takie trochę lepsze te pojazdy w randomie tym razem się
O, tam dalej mam komodę.
Grotti
No.
trafiły.
Turismo.
No same tylko te.
Jakby można było, wiesz, faktycznie ustalić, że dostajesz sportowe.
Ja to wygrywam teraz, bo komodę cały czas mam, więc...
Znaczy można ustalić, że tylko sportowe na przykład.
A, sportowe, ale random.
Tak.
O, NTTTT.
O.
To jest fajne.
Entity? No.
Grotti Proto
Jezu, ale mi zimno, mam okno otwarte teraz, bo się
Nie, no ale super
80.
O,
komputer chłodzi.
samochody też się trafiają.
Tesseract! Dobra.
No.
Ej, komputer się chłodzi, mam zimno w pokoju.
O kurde.
<laughs>
<laughs>
Otworzyłeś okno specjalnie?
Tak, tak, tak. No muszę, czekam na te 50, zamawiam, bo lata już nie dotrwa ten komp.
No to no w lato, o, citacz. W lato to będzie.
Nie, nie, on lata już nie dotrwa.
Dobra.
Lato to tylko będę mógł się śmiać do memów.
Arturach.
Co najwyżej.
8F.
Ty masz jakieś przerobione w ogóle, Lucio?
No mam.
Dostajesz? O
Tak.
Ja dwa razy dostałam
Znaczy, byś ty
kurcze.
przerobiony jakiś.
Aha, to wy jeszcze oszukane samochody macie.
wiedział, ile ja mam przerobionych aut.
Ty, a ja nie, no ja ani jednego właśnie, więc to jest ten minus.
Ja właśnie dwa dostałam już.
O, Paragona dostałem.
Ja mam Trufadę i Nero, jak to takie do nagrywania.
Dostałem po raz drugi Paragon.
Zaglądno klasyk sportowy.
Ale to ciekawe w sumie, że też mam trochę tych przerobionych pojazdów, a ani razu nie dostałem żadnego przerobionego.
Bo oni mają oszukane, Pietrek, no.
No i mają po prostu jeszcze więcej.
Chłopie.
O, teraz dostałem! Jugulara dostałem.
O, S80.
O, Jaguar.
Jugular.
<laughs> Jaguar.
Słyszałem Nebula.
Zino.
No akuratnie to już wolałbym chyba nieprzerobiony super samochód niż Jugular przerobiony.
Ej, a możecie się zatrzymać? Możecie się zatrzymać na chwilę i poczekać, zobaczyć, co tam się dzieje na mapie?
Ale góra jest chyba szybszy. Znaczy szybki.
No ale wiesz, no bez przesady, no są
Pietrek?
O, Devastate drugi raz.
tutaj lepsze. To się Lucja pytaj. On jest pierwszy.
Weź tam za chwilę się zatrzymaj i poczekaj.
Farmazon.
Niezły farmazonior z niego.
Wagner.
Zatrzymałem się.
Aha. No zatrzymaj się tak, żebym cię mógł sprzątnąć.
Itali GTB. Po raz trzeci dostałem ten sam auto.
Ta sprzątane będzie.
Wagen.
Ja dwa razy to samo i jeszcze przerobione akurat.
O, Pax! Sra!
O, to taki był. YouTuber takiego znam.
<clears throat> Tak, tak.
Nie znam.
A, tak.
Taki twórca mapek.
O, Taipan.
Też.
Takiego znam.
Banshee.
Chevrolet Taipan.
Ja dostałem teraz Pegasusa jakiegoś.
Okej, a ja dostałem drugi raz przerobiony
Gazusa, współczuję ci.
X80.
samochodzik.
A ja czwarty raz przerobiony.
Gran Turismo.
No, jeszcze Proto, tak?
Elektryczek.
80.
Tak.
Pronto.
O.
Pronto.
A mogę sprawdzić, czy da się od tych skałek odbić, czy coś na przykład?
O Jezusku. Ale tu chyba zdropiło FPS-y.
Wyry.
Nie, mi FPS-ków nie dropi aktualnie.
Mam wrażenie.
Mnie jakoś dziwnie wyrzuciło.
<laughs> Ale komputer mi dropło.
No taki lekki był jakby dropik.
Kompa dropło, FPS-ów nie dropi.
GP1, o, w końcu coś normalnego.
Dawaj tę fura.
No tu może podgonisz, bo elektrykiem to nie ucieknę.
Nie no, przed dropem to może byłoby fajnie, no penetrator to do dupy.
Penetratora teraz zostałem.
<laughs> Taki
Znowu
Ta w ogóle nie
trochę.
Stinger.
jedzie.
Aha, Infernus Classic, no to nieźle.
No tutaj już może ucieknę chwilę.
Nie, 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 do dupy. Zarzuciło mnie tym Infernusem Classic.
O, ale się zdąży... No, widzę.
Ale powiem ci, że właśnie mam wrażenie, że byłem blisko i dropło mi wtedy na tym zakręcie FPS-y.
No na to zakręcić się, uciekłem znów.
I nagle zniknąłeś mi.
O, masz.
Tak kawałek.
Niedobrze, Pietros, niedobrze.
No. Ale dostaję teraz jakieś ardenty, klasyki sportowe dostaję.
No i właśnie teraz też jadę Ardentem.
Mam program na GP1.
No ja też teraz właśnie dostałam Infernusa, klasika.
Te klasyki sportowe są dużo słabsze już, czuć różnicę.
Masz kara.
No. Kto mnie tu go dogonił?
Ale Ignusik przyjmę.
Sylusz mnie dogonił.
No jak, bo jestem dobry driver.
Aldente.
Niestety.
Znowu Turismo Classic dostałem.
Właśnie niestety, że jestem dobry kierowca.
Fister.
O, trzeci raz
Neon?
No.
Devastate'a dostałam.
Dinka. Dinkę jakoś dostałem.
No, tak.
Poszerzoną. Dinka Blista Kanjo.
Ty lubisz takie poszerzone
<laughs>
<laughs>
dinki.
Dalej dostałem... Nie, Spectre to jest.
Nie! Kurde!
Tinky Winky. A Wapi.
No i po co żeś mi wjechała pod koło?
Chłop, co dinka przez K dostał. Co jest?
Dalej mi wjechałaś pod koło?
Nie wjechałam, tylko wpadłam w poślizg.
<laughs>
No widzisz, z poślizgiem wchodzisz. W zakręty. S?
Tyle dobrego.
Dobrze.
Nie ma jak, nie ma jak dogonić.
Nie ma jak, nie ma jak, nie ma
Nie ma.
Musiałbym faktycznie mieć giga szczęście.
jak, nie ma jak. O, to ja jestem giga szef.
A ja jestem giga
O.
Chyba w snach.
szczęściarz.
No, będę faktor.
No, giga szczęście, to tam jedzie przede mną. O, trzeci przerobiony chyba. Dostałem teraz.
Zobaczcie lepsze fury, no już byłem przy piecyku i nagle lepszy samochód mi się zrespił, no.
No, a ja byłem już przy tym, przy Lucio. I też się zestrało.
A ja byłem przy... A już nieważne. A nie doganiasz,
Nie wiem, ja Ole tak ograłem, że...
No, ty przy
doganiasz teraz.
O, Tempesta, to
łobuziku.
No wpadłam w poślizg, masz farta po prostu.
wydaje się, jakby był szybkim samochodem. No widzisz, no.
Kometa.
Bo ogumienie zmienić. A tak widzisz.
Albo w ogóle nie założyć.
Stałem na chwilę przerobiony znowu samochód, więc trochę się znowu udało nadrobić.
No, nadrabia, nadrabia. Overload entity.
10 punktów. 9 już tylko.
Nie no, nie ma jak. Musiałbyś się wywalić po prostu.
Tu już jest tylko prosta droga jest.
Może jakbym nie dostał tego kurcze Infernusa klasycznego, którym w poślizg jeszcze wpadłem, no.
Kurczę, Infernusa klasycznego żeś dostał.
No to na pewno dużo dało.
O, Wagnerem. Wagner jest fajny do jeżdżenia.
Janero.
No Kryger.
Wszystko, co nadrobiłem, to wiesz, straciłem na przykład tutaj
Nie, ja tu już
No.
poślizgiem, tutaj tym.
się Pietras nie dogonię, no nie ma takiej opcji, ale...
Kryger na ostatek to już...
A ty mnie gonisz w ogóle?
No próbuję, ale to samochody się.
Chłopie, ja cię nie widzę nawet.
No bo już mi uciekłeś za daleko. Mam 65 punkt.
Italii Kryger na ostatek to już nie miałeś szans chyba.
A teraz też takie słabe pojazdy.
6-5, 6-6,
No dobra, no przynajmniej się pogoniło, żeby nie było.
6-7. No tak.
Zawsze coś.
6-8, 6-9.